Witam serdecznie wszystkie zodiakalne byki na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie listopadowe. Listopad to miesiąc zanurzania się w głąb, czas, kiedy świat zwalnia, a my kierujemy naszą uwagę do wewnątrz. Energia Skorpiona, którą, z którą rozpoczniemy ten miesiąc, zachęca nas do transformacji i oczyszczenia emocji, takiego naszego symbolicznego odrodzenia. Dobry moment, żeby pozwolić odejść temu, co naturalnie tutaj chce odejść, co przestarzałe, co już nam nie służy. ósmego listopada czeka nas pełnia w byku, która może ujawnić to, co naprawdę daje nam poczucie bezpieczeństwa i stabilności, czy to w sferze materialnej, czy to w sferze emocjonalnej. W drugiej połowie miesiąca, kiedy Słońce przejdzie do Strzelca, poczujemy przypływ nowej inspiracji, lekkości i nadziei. To zmiana energii z takiej głębokiej refleksji w kierunku poszukiwania tutaj nowego sensu i takiej naszej wewnętrznej wolności. Zobaczmy zatem, jakie przesłanie przygotowały dla Was karty na ten miesiąc, z jaką energią tutaj wyjdziecie w listopad, moje byczki. Mm, kochankowie. Jaka będzie ta energia, która będzie Was ota- otaczać, ten, ten klimat listopadowy? Oj, oj, oj. No i co będzie głównym celem tutaj w listopadzie? Gdzie warto, gdzie najlepiej tutaj kierować swoją energię? Barany miały chyba dokładnie tą samą kartę. Sprawdźcie, zachęcam też właśnie do sprawdzenia swojego ascendentu znaku księżycowego. Dobrze, jakie wyzwania, przeszkody możecie tutaj napotkać? Co tu może Was zatrzymać może troszeczkę, albo wytrącić z równowagi? Co się uda? Co będzie sukcesem? Co tutaj może przynieść postęp w sytuacji? A czego unikać? Co może okazać się iluzją albo po prostu taką utratą energii? No a na co się otworzyć? Co warto wpuścić do swojego życia w listopadzie? I co będzie Wam sprzyjać? Czy to wewnętrznie, czy zewnętrznie przyniesie Wam wsparcie? No i oczywiście jaka jest rada, wskazówka dla Was no, na ten nadchodzący miesiąc. Dobrze, kochani, usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynajmy. Moje byczki, no zaczynamy, tą, zaczynamy ten miesiąc w energii kochanków, a to jest y, energia wyborów tak naprawdę. Y, ta karta wskazuje, że stoicie tutaj przed jakąś decyzją, która może wpłynąć na Waszą dalszą drogę.
Czy to w relacjach, czy to w pracy, czy to w Waszym życiu osobistym. To jest taki czas, w którym nie da się już tutaj dalej stać po prostu na rozdrożu. W sprawach zawodowych może tutaj chodzić o wybór pomiędzy no, na przykład jakąś stabilną pozycją, a wyborem jakiegoś nowego kierunku, ponieważ no, ten stary nie daje Wam już tutaj satysfakcji. W relacjach tutaj chodzi o szczerość wobec siebie i wobec partnera, wobec drugiej osoby. Ta karta mówi często, że decyzje powinny być podjęte z poziomu serca, a nie z poziomu lęku. To jest niełatwy etap, bo wymaga odwagi i wymaga tutaj autentyczności, ale właśnie to, to staje się dla Was takim początkiem nowego rozdziału. No i popatrzcie, jaka będzie główna energia. Czwórka, czwórka mieczy. To jest energia, kochani, spowolnienia, to jest potrzeba odpoczynku. Pokazuje tutaj czas regeneracji po jakimś takim mocnym okresie napięcia. Możecie poczuć, że wasze ciało i wasz umysł po prostu domagają się w listopadzie przerwy. W pracy, kochani, warto tutaj ograniczyć nadmiar obowiązków, bo zbyt duże tempo może prowadzić Was do wypalenia. W relacjach tutaj może być potrzeba no, dystansu na przykład, żeby sobie tutaj poukładać jakieś emocje, albo po prostu zobaczyć sytuację z innej perspektywy. To jest taki miesiąc, w którym warto zadbać o swoje zdrowie, o swój sen szczególnie, no i o taki spokój psychiczny. Wyciszenie nie oznacza stagnacji, kochani. To jest taki moment doładowania waszych baterii przed kolejnym etapem. Także pamiętajcie, że czasami brak działania jest największym, najlepszym działaniem. Co będzie głównym celem miesiąca? Celem w listopadzie będzie dla Was współpraca z innymi. To jest taka nauka budowania czegoś razem w grupie. Trójka monet zachęca do pracy zespołowej, do wymiany tutaj doświadczeń, no i zaufania ludziom. W pracy może chodzić o jakieś projekty, które będą wymagać no, współpracy, być może różnych umiejętności i po prostu takiego wspólnego wysiłku. W relacjach tutaj chodzi o otwartość na komunikację, no i takie wzajemne wsparcie. Ta karta mówi o praktycznym podejściu. To jest taki krok po kroku, bez presji, bez perfekcjonizmu w tym miesiącu. I to, co powstaje teraz, może stać się takim solidnym fundamentem po prostu na przyszłość. Uczycie się w tej energii, że nie musicie wszystkiego dźwigać samemu, bo to jest karta współpracy i jest po prostu duża szansa tutaj. No to będzie ważne dla Was w tym, w tym miesiącu. Co będzie wyzwaniem i przeszkodą?
Największym wyzwaniem może być jakieś takie zbyt duże przywiązanie, no, do komfortu. Dziewiątka pucharów wskazuje, że możecie próbować tutaj utrzymać jakiś status quo, no bo na przykład jest Wam tak dobrze, a nie inaczej. I to może stać się jakąś taką pułapką, bo w jakiś sposób może na przykład zatrzymać Wasz rozwój. W pracy może się to objawiać niechęcią do zmian. W relacjach, no to jest takie unikanie rozmów, które na przykład mogłyby uleczyć albo poprawić tutaj, no, relacje, wasz związek. Ta karta przypomina, że satysfakcja jak najbardziej jest ważna, ale tylko wtedy, kiedy no, nie zmienia się po prostu w stagnację, tak? Także y, warto tutaj zapytać się przy tej karcie w tej pozycji, czy tak naprawdę czujecie się spełnieni, spełnione, czy po prostu no, unikacie jakiegoś ryzyka albo zmiany. Także ten miesiąc będzie wymagał tutaj takiej szczerości wobec własnych potrzeb, no i być może właśnie wobec też potrzeb innych, ale Wy będziecie musieli odpocząć, kochani. Co się uda? Co będzie sukcesem? Sukcesem w listopadzie będzie tutaj taka nauka, kochani, żeby otworzyć się, jak otworzyć się na nowe możliwości. Paź monet to jest taka konkretna energia działania, to jest rozwój Waszych umiejętności, no i jakieś takie stabilne początki czegoś nowego. W pracy to jest szansa na zdobycie nowego doświadczenia. No być może tutaj ktoś będzie, który będzie miał większe doświadczenie i będziecie właśnie mogli się od niego coś nauczyć, coś wniesie po prostu do Waszego życia. Um, to jest też taka karta, która może mówić, że no niektórzy z Was mogą zmienić jakieś, y, możecie dostać jakieś nowe perspektywy, może zmienicie jakieś, y, no, Wasze zdanie a, na korzyść tutaj. W finansach ta karta może wskazywać na takie mądre planowanie Waszego budżetu, inwestycje, rozsądne przede wszystkim inwestycje. No a w relacjach to jest taka gotowość, żeby uczyć się po prostu lepszego porozumienia. Możecie odkryć, że cierpliwość i systematyczność w tym miesiącu naprawdę się tutaj opłacą, ale to jest taka karta małych kroczków, które no, mogą właśnie Was zaprowadzić do większych, do większych efektów. Czego unikać? W listopadzie powinniście tutaj uważać, żeby nie zamykać się w sobie, żeby nie być po prostu zbyt y, defensywnym. Dziewiątka buław pokazuje na zmęczenie, tak? Także ten, y, no to echo zmęczenia pojawia się tutaj podwójnie. Ta karta mówi też o ostrożności, o takiej dla niektórych z Was może potrzebie kontrolowania wszystkiego.
I to zrozumiałe, bo po tych wcześniejszych trudnościach tutaj możecie po prostu czuć taki, no, taki przyblokowany przepływ energii. W pracy to może być nadmierne pilnowanie własnego terenu, no i to może utrudniać na przykład Wam współpracę. W relacjach to jest taki lęk przed zranieniem. Może tutaj, no i to Was może oddalić, tak? Ta komunikacja może nie będzie taka, jak powinna być. Warto zaufać, kochani, temu, że nie wszystko trzeba mieć pod kontrolą. I ta karta mówi, że po prostu czasami trzeba odpuścić tą taką naszą pozycję defensywną, no po to, żeby właśnie odzyskać siły, tak? Nie warto się po prostu zawsze spierać, zawsze kłócić, bo to Was właśnie wyczerpuje energetycznie. No i na co się otworzyć? I tu jest piękna energia, kochani, bo ta energia przynosi Wam stabilizację. To jest energia takich pięknych, dojrzałych decyzji. Dziesiątka monet y, mówi o bezpieczeństwie finansowym, mówi o Waszej rodzinie i o takich Waszych długofalowych planach. Dobry moment, żeby pomyśleć tutaj w listopadzie o Waszej takiej dalszej przyszłości. Może właśnie inwestycje, kochani. I o tym mówi ten paź. Może tutaj no, oszczędności. To są też Wasze wspólne cele i plany z partnerem na przyszłość. W relacjach to jest takie budowanie trwałych więzi, które dają Wam, przynoszą Wam takie poczucie zakorzenienia. Ta karta przypomina, że prawdziwe bogactwo to nie tylko pieniądze, ale właśnie ludzie, którzy są wokół Was, z którymi możecie dzielić się po prostu tym, co macie. Także w listopadzie możecie poczuć, że no macie tutaj takie solidne fundamenty, żeby zacząć planować tutaj dalej. No i co będzie Wam sprzyjać? As, as monet, kochani. To będą takie konkretne szanse tutaj na rozwój, ja myślę, dla wielu z Was materialny. As monet jest kartą nowych możliwości. Dla niektórych może oznaczać awans, może oznaczać jakieś nowe propozycje pracy. No i tak jak mówię, to mogą być inwestycje, nowe projekty, które przyniosą jakieś takie realne korzyści. To jest też no, taki symbol właśnie nowych nawyków finansowych, ale też takiego zdrowszego podejścia no, do pieniędzy. Warto zwrócić uwagę na detale przy tej karcie. Małe kroczki znowu tutaj się powtarzają. Takie małe kroczki, które będą mieć duże znaczenie. Ta energia sprzyja praktycznemu działaniu, nie tylko teoretycznemu. Także tak jak tutaj przy tym paziu możecie uczyć się czegoś, tutaj chodzi, żeby praktycznie wykorzystać te wiadomości. Listopad może przynieść Wam takie poczucie, że wreszcie tutaj uzyskujecie taką stabilizację, coś Wam tutaj właśnie może przynieść taką ulgę, No i poczucie pewności siebie. A jaka jest rada? Rada na listopad brzmi bardzo konkretnie, kochani. Kierujcie się rozsądkiem i bardzo jasno stawiajcie tutaj swoje granice. Król Mieczy przede wszystkim mówi o potrzebie logicznego podejścia do, do wszelakich spraw i takiej bardzo trzeźwej oceny sytuacji. Możecie stanąć przed koniecznością podjęcia jakiejś ważnej decyzji, która będzie po prostu wymagać chłodnej głowy. Emocje są ważne, ale tutaj w tej sprawie będzie potrzebna analiza, będzie potrzebna strategia i komunikacja będzie kluczem. W pracy warto tutaj wyraźnie określać, no, wasze oczekiwania albo wasze warunki. Jeżeli przyjdzie tutaj nowa praca, to właśnie będzie bardzo ważne, żebyście jasno określili te warunki pracy. <coughs> Przepraszam Was. A w relacjach, no to jest taka karta, która mówi o szczerych rozmowach, bez uciekania tutaj w milczenie. To jest taki miesiąc, w którym wasza siła tkwi w jasności myślenia i w odwadze tutaj, kochani, żeby nazwać rzeczy po imieniu. Dobrze, moje byczki, jeżeli macie osobiste pytanka, tradycyjnie zapytamy wyroczni anielskiej, co Wam odpowie. Pytanie pierwsze, odpuśćcie, odpuśćcie. I pytanie drugie, pokojowy rozejm sprawy, kochani. Dziękuję Wam bardzo serdecznie za czas spędzony ze mną. Życzę Wam oczywiście wspaniałego listopada. Jeżeli chcecie wesprzeć to, co robię, zachęcam do komentarzy, do polubień, oczywiście do subskrypcji. A ja ściskam Was bardzo gorąco i do usłyszenia. Pa, pa, moi drodzy.